Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałam zapytać, jak tutaj się żyje panu?
No, wiecie pani, jak się żyje? Żyje się. Trzeba się nie dawać. Wszystko jedno. Mówisz, nieraz głowa się zawróci, upadnie się i dalej się staje i idzie się dalej. Tak.
A ile pan przeżył lat?
No,
Pan w tej chwili jest najstarszym mężczyzną w Siedliskach.
To ile pan ma lat?
osiemdziesiąt sześć.
osiemdziesiąt sześć lat.
tak. A to nie jest taki wielki wiek jeszcze. To, to, co to jeszcze taki wiek to jeszcze. Jeszcze mam rower, siadam na rower, jeszcze sobie jadę do kościoła, do tego. Tak. Do Tomaszowa jadę, a jak pojechałem do, e, na, chciałem, przedtem byli te autobusy, tego chciałem zniżki na autobus. No i samemu to jest ciężka sprawa jechać, bo głowa się zawróci, nie wiadomo gdzie się upadnie. No to komisja mnie nie uznała. Mówiła, że pan się za dobrze czuje i panu się nie należy, jak to mówi, opieki jeszcze.
To dobrze się pan trzyma.
No właśnie, o to chodzi.
To co pan robi, że się tak dobrze pan trzyma?
Wszystko. Co najcięższa robota ja pracuję. Ja długo, długo pracowałem w betoniarni, a tam betony trzeba było nosić, wszystko z tego, a, a głuchy zrobiło się, bo e, tak jak mówię, te wibratory chodzili z tego, a i, i jeszcze nauszników nie było w ten czas. Dzisiaj mają nauszniki, a kiedyś tak Polska Ludowa dbała o nas, wie pani.
A poszedłby pan do miasta?
<laughs> Ja, ja nie w mieście nie bardzo, a, ja, ja nie zazdraszczam mieszczuchom, w, w ogóle nie zazdraszczam im z tego, no prawda, że tego, no ale e, wie pani, myśl wygodę, <laughs> to, to jest, to jest różnica, tak. Ja jeszcze nie mam e, takie, żeby ja miał łazienki i z tego. Ja jeszcze, jak to mówię, do łazienki, do ubikacji chodzę e, na zewnątrz z tego.
A czuje się pan szczęśliwy?
No, wie pani, jak ja jeszcze chodzę swoimi nogami z tego, no to jak mogę się nie cieszyć? Cieszę się, pewno, że się cieszę. Mam dzieci, mam wnuki, tego, mam prawnuka już z tego. No to jak się nie można cieszyć? Na razie mi nic nie brakuje, ja nicze, niczego nie chcę, aby tak dali. Ja nie, nie narzekam na jakieś tego. Bo mówią, że temu malu za mała kasa, za... jaka jest, taka jest, mieli tego. Ja nie mam dużo, mam tysiąc trzysta złotych tej emerytury, to już emerytura moja z tego. I dzięki Bogu mnie wystarczy. Wieś najlepsza jest. Tak, dla, dla wieśniaka jest wieś najlepsza.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszłam do panów porozmawiać, jak tam życie płynie tutaj, na wsi.
Dzień dobry.
Coś się dzieje ciekawego?
Nic.
Nic się nie dzieje?
Wszystko młodzież wyjeżdża. Starzy umierają, pustostany są.
To ten sklep to tak jedyna atrakcja taka, że się przyjdzie do sklepu.
Ja wiem. Tak troszeczkę się popracuje, to się przyjdzie. Chwilę posiedzi.
A pan co robi w życiu?
Siedzę na razie.
To z siedzenia to za bardzo nic nie, nie da się zrobić, nie?
No nie da.
Ja nie narzekam. Miesiąc czasu mi zostało.
A co pan robi? Czym się pan zajmuje?
No jestem dyżurnym ruchu na, na kolei.
Aha. I długo pan, pan y, pracuje?
Na tym stanowisku to już będzie prawie trzydzieści pięć lat.
Ojej. I ciężka praca? Odpowiedzialna chyba, nie?
Nie, nie jest ciężka, tylko odpowiedzialna i nerwowa. Nerwy, stres. Ja myślę o młodych. Pracy nie mają, wyjeżdżają, no i kto tutaj zostanie? Tak to nasze siedlisko. Jeszcze dziesięć lat i tutaj będzie sam pustostan.
A pan czuje się szczęśliwym człowiekiem?
No raczej tak, raczej tak.
Niczego panu nie brakuje.
No dzięki Bogu niczego mi nie brakuje.
A panu czegoś brakuje?
Dużo rzeczy. Pracy, żony.
A jaka powinna być?
Normalna.